Stopa zwrotu z inwestycji, jaką jest mieszkanie w Polsce, pozostaje nadal bardzo wysoka, to mniej więcej pięć, nawet sześć procent. Czy taka sytuacja może się utrzymać w następnych latach? O tym będę rozmawiał z architektem Zbigniewem Maćkowem. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. No tak, rzeczywiście jesteśmy w sytuacji na tle innych państw europejskich absolutnie wyjątkowej, bo wszędzie w Europie te stopy generowane przez nieruchomości są dużo niższe, mniej więcej o połowę w stosunku do tych, które, które można osiągnąć w naszym kraju. W związku z tym mamy do czynienia z dość ciekawymi zjawiskami. W tej chwili obserwujemy no, bardzo dynamiczny, niemalże logarytmiczny wzrost rynku P R S, czyli Private Rental Sector, który, czyli rynek najmu instytucjonalnego, który po pierwsze powstaje z niczego, od zera, po drugie się bardzo mocno profesjonalizuje, a po trzecie wchodzą w ten rynek bardzo duzi funduszowi gracze, którzy kupują te mieszkania już nie, tak bym powiedział, w sposób taki organiczny, tylko w bardzo dynamiczny sposób budują tą swoją masę mięśniową. Każdy z tych funduszy zapowiada bardzo duże wzrosty.
Właśnie, rozmawiałem niedawno z Dariuszem Węglickim, dyrektorem funduszu Catella Polska, który przewidywał, że ten rynek co roku będzie się zwiększał o sto, a nawet może dwieście procent.
Wydaje się, że to nawet ten drugi, ten drugi, ta druga liczba jest bliższa moim prognozom czy moim, moim przewidywaniom. Rzeczywiście, jak się, jak się, jak się popatrzy na to, co jest dziś, czyli te kilka tysięcy mieszkań w tym instytucjonalnym najmie, bodajże na stan na teraz z ostatniego raportu to jest dwanaście tysięcy, i popatrzy na te wszystkie prognozy, gdzie każdy z tych funduszy zapowiada do dwa tysiące trzydziestego, dwa tysiące dwudziestego siódmego roku wielkości po dziesięć dwanaście tysięcy i jak się to zsumuje, to rzeczywiście otrzymamy wykres już logarytmiczny i ten wzrost będzie, będzie większy niż sto procent. Zobaczymy, no po drugiej stronie oczywiście odpowiedź da rynek. Jesteśmy, z jednej strony są to bardzo odważne i, i takie dynamiczne zapowiedzi, z drugiej strony jesteśmy krajem, w którym, w której do tej pory rynek najmu instytucjonalnego nie istniał. Poza takim efemerycznym zjawiskiem jak, jak ten Krajowy Zasób Mieszkań na Wynajem, który tam powstał za czasów końcówki rządów Platformy Obywatelskiej i, i dysponował zupełnie jakimś marginalnym, śladową ilością mieszkań w stosunku do, do, do ilości mieszkań w Polsce. Więc ciężko jest dziś wyrokować, jak, jak to nowe pokolenie, które wchodzi aktualnie na rynek, zareaguje na, na tą nową sytuację, na, te, na, tą, na tą podaż zwiększoną. Wydaje się, że to pokolenie rzeczywiście jest nauczone używać, a nie, a nie posiadać, więc wydaje się, że wszystko, wszystko wskazuje na to, że, że, to, że, że to się uda, ale, ale, ale ta, ta niepewność związana z tym, że, że nie mamy tu żadnych doświadczeń, powoduje, że, że, że należy być, należy być ostrożnym.
Skoro te oczekiwania będą się zmieniać, to pan jako architekt przewiduje, że w pana podejściu do projektowania zmieni się coś istotnego? Co może się zmienić?
Nie, no to jest, to jest zupełnie, wydaje się, że mieszkanie i mieszkanie to jest ten sam, ten sam produkt, natomiast jeżeli głębiej wejdziemy jakby w filozofię myślenia obu, obu, że tak powiem, końcowych odbiorców, czyli w jednym wypadku dewelopera, który buduje na sprzedaż, a w drugim wypadku funduszu, który buduje po to, żeby wynajmować w okresie długoterminowym, to te filozofie są absolutnie inne, zupełnie przeciwstawne. No weźmy, weźmy pierwszy z brzegu przykład. Deweloper ma taką filozofię, jednak przepraszam za taki, za taki kolokwializm studenta, czyli jak to się mówiło przed sesją, zakuć, zdać, zapomnieć, tak? Czyli, czyli dosyć szybko zaprojektować, zbudować i sprzedać. I tutaj nie bez znaczenia jest funkcja czasu w tym procesie, no bo tu mam, nie chodzi o marżę, tylko o marżę w czasie. To te same pieniądze zarobione w ciągu dwóch lat dają zupełnie inną stopę zysku niż te same pieniądze zarobione w okresie czterech lat. W związku z tym tu ważny jest czynnik czasu, ważna jest płynność, ważne jest rolowanie tego kapitału, przekładanie na kolejne inwestycje. No i w związku z tym ważna, ważny jest, i, i to ma największy wpływ na naszą, na naszą pracę, ważny jest horyzont. Horyzont deweloperski to jest horyzont roczny, dwuletni, a więc czas sprzedania i ewentualnie gwarancji rękojmi za, za sprzedawany towar. Natomiast horyzont funduszowy, czyli mieszkań na wynajem, jest dwudziesto-trzydziestoletni. I jako, jako, jaka, jaka to jest, jaka jest różnica? Na przykład weźmy pod uwagę taki, taki pierwszy element budynku jak fasada. Deweloperowi zależy na tym, żeby ta fasada była jak najtańsza. Oczywiście ważne, żeby była efekt, efektowna, bo, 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 bo to ma wpływ na estetyka, ma wpływ na sprzedaż. Natomiast ten efekt można osiągnąć środkami, które nie są nie są drogie, a w związku z tym potem generują koszty już na etapie eksploatacji. Natomiast podejście funduszowe jest zupełnie inne. Podejście funduszowe jest takie, to nie musi być tanie na etapie zbudowania, to ma być tanie w rachunku ciągnionym, a więc w okresie eksploatacji. I biorąc, i, i w związku z tym projekt, przekładając to na język taki, bym powiedział, już materiałowy dla takiego pierwszego z brzegu dewelopera, będziemy dalej prawdopodobnie projektować elewację w systemie lekko mokrym, czyli bloczki silikatowe ocieplane styropianem i na to tynk w jakimś tam dowolnie wybranym kolorze, gdzie ta elewacja będzie najtańsza z możliwych do wykonania, natomiast po pięciu latach, w zależności od ekspozycji na słońce, na wilgotność, nad wodą, to pewnie nawet po dwóch latach będzie wymagała kapitalnego remontu. I w okresie trzydziestu lat ilość tych remontów, ale już poniesionych, których koszty później będzie ponosiła wspólnota mieszkaniowa, będzie powodowała, że w rachunku ciągnionym ta elewacja będzie dużo droższa niż, taka, niż ta elewacja zaprojektowana na przykład z betonu architektonicznego czy z kamienia, która na etapie realizacji będzie dużo droższa, ale na etapie eksploatacji wystarczy ją umyć pod ciśnieniem i nie będzie wymagała praktycznie żadnych albo znikomych kosztów eksploatacyjnych. I na tym jednym przykładzie pokazuję, jak, jak, jak zupełnie inna jest to filozofia projektowania. Deweloper będzie e, e, oczekiwał mieszkań, które się sprzedają dziś, tu i teraz. Dziś e, mamy taką sytuację, w której sprzedają się najlepiej mieszkania małe, najlepiej jednopokojowe, one schodzą na pniu, maksymalnie dwupokojowe. Natomiast i, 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 i mamy, i tak wygląda osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent rynku deweloperskiego, że to są mieszkania małe. Natomiast jako społeczeństwo nie mamy takiej struktury społecznej, nie mamy takiej struktury wiekowej, w którym to potrzebujemy tylko i wyłącznie kawalerek. Mamy rodziny, które mają dwójkę, trójkę, czwórkę dzieci, w związku z tym tych mieszkań większych jest potrzeba również. Natomiast takie mieszkania się dziś nie sprzedają, a więc nie są budowane i w związku z tym za chwilę będzie bardzo dużo, podejrzewam, takich sytuacji, w których to ktoś będzie kupował mieszkanie po sąsiedzku, próbował je łączyć w większe mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Więc będą to takie erzace poszukiwania większej powierzchni mieszkaniowej. Natomiast fundusz musi antycypować sytuację, która będzie na rynku nie za rok, za dwa, w momencie, w którym deweloper sprzedaje te mieszkania, tylko sytuację, która będzie za, za, na rynku za lat pięć, dziesięć i dwadzieścia. A więc musi oczekiwać, że jako społeczeństwo będziemy, nasza zamożność będzie rosła, e, będziemy również potrzebowali większych mieszkań. Ja cały czas powtarzam, nasza przyszłość jest Teraźniejszością dziś w Niemczech, w Szwajcarii. W Szwajcarii mieszkania wynajmowane są w wielkości sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, stu metrów i my takich mieszkań również za chwilę będziemy potrzebowali. Natomiast dziś takich mieszkań nie, pro-, nie projektujemy, nie budujemy na rynku deweloperskim prawie wcale.
O tym, jak będzie się zmieniał rynek mieszkaniowy ze względu na obecność na tym rynku funduszy inwestycjonalnych, rozmawiałem ze Zbigniewem Maćkowem, znanym polskim architektem. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy i życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo.